Jeśli musisz nauczyć się jakiejś konstrukcji gramatycznej, ale nie masz do tego motywacji, nie masz siły, żeby się do tego zebrać, zastosuj ten prosty trik. Dowiedz się, jakie zastosowanie praktyczne ma ta konstrukcja i od razu będziesz wiedzieć, po co masz się tego uczyć. A jeśli wiemy dokładnie, po co się czegoś uczymy, od razu mamy większą ochotę się tym zająć, bo wiemy, że to nie jest tylko taka czysta teoria. Czyli załóżmy, kiedy uczymy się strony biernej, zadaj sobie pytanie, po co jest ta strona bierna, w jakich praktycznych sytuacjach możemy tę naukę wykorzystać. Czyli jeśli na przykład ktoś ukradnie nam samochód i będziemy musieli zgłosić na policję po angielsku, no to powiemy: mój samochód został skradziony. Nie będzie wtedy tego wykonawcy czynności, bo go po prostu nie znamy. Czy na przykład jeśli w pracy ktoś zniszczy jakąś maszynę, no i musimy, uszkodzi jakąś maszynę, no i musimy naszemu przełożonemu o tym powiedzieć, a nie chcemy tak koniecznie mówić, kto to zrobił, ale musimy zgłosić samą sprawę, bo być może naprawa będzie konieczna. Możemy właśnie znowu użyć strony biernej. Coś zostało zepsute. Więc kiedy rozumiemy już, po co dana konstrukcja gramatyczna jest stosowana, będzie nam dużo łatwiej jej się nauczyć, bo widzimy sens. Po więcej tego typu porad koniecznie zasubskrybuj mój kanał.